Mówiłem ci, nikt cię tutaj nie chce. Nikt cię nigdzie nie chce. Wypierdalaj z mojego baru. Polej mi rozchodniaka i sobie pójdę.
Cześć, słodziaku. Zapraszam cię na randkę i to natychmiast.
Złotko, nie kręci mnie to.
Spoko, ale zegar tyka, więc wiśtabio. Idziemy. No weź.
O, ej, ej!
Ło, po pijaku ci nie stają. Po menopauzie to jest norma, spoko.
Nie chcesz tego.
Jeśli nie chcesz oddychać przez jebaną dziurę w jebanym czole, to zmień nastawienie. Stracę wszystko, na czym mi w życiu zależy.
Nie mój kurwa problem.
Jak zjebałeś swoje życie, też tak mówiłeś?
Jebnąć ci?
Ten Wolverine zawiódł cały świat. Pogadamy sobie o traumach, czy czekamy na jakiś przebłysk wspomnień?
Ech, odpierdol się.
Nie wiem nic o ratowaniu światów. Ale ty, owszem.
Ja nie jestem bohaterem.
Byłeś X-Menem. I to konkretnym. Mam mokrusieńko w gaciach.
Chłopaki nic nie kumają.
No i o tym mówię! Epickie sceny w zwolnionym tempie! Nikt nie wie, czy jeszcze żyje. To zapierdalamy!
Zapierdalamy.
Wciągniemy kreskę?
Ej, o kokainie nie możemy gadać, szef studia totalnie zabronił.
No to może przypudrujemy noski w kiblu.
Produkcja zna cały slang, mają słownik.
Śnieg też tam jest?
Tak jak ścieżka.
No ale co z białą damą?
Wszystko białe won.
Ulepimy dziś bałwana.
Tak, ale nie mogę.